Bestsellerowa książka Zagrajmy jeszcze raz i magazyn arhn.eu już w sprzedaży. Każdy zakup wspiera działanie naszej redakcji.
No więc co, kochani, doczekaliście się nowego Dooma, może już nawet w niego gracie, albo uderzyła was nieszczęśliwa informacja, że podobno nawet w pudełkowych wersjach gry tak naprawdę nie ma gry i całość trzeba pobierać z internetu. No i chcielibyście sobie poprawić trochę humor i mieć jakąś fizyczną pamiątkę po premierze Doom The Dark Ages, która no, jest moim zdaniem bardzo dobrą grą, przynajmniej tak opisywałem ją w swojej recenzji. No i czy jest jakiś sposób, żeby mieć jakąś fizyczną pamiątkę po Doomie? No, można na przykład kupić edycję kolekcjonerską gry. W jej skład wchodzi egzemplarz gry w wersji premium, chociaż tak jak wspominałem wcześniej, płyta jest tutaj najwyraźniej wyłącznie wydmuszką, ale może uratuje to zawartość. Doom znany jest z tego, że w swoich edycjach kolekcjonerskich zawsze miał całkiem fajne gadżety. Tam w rogu stoi do tej pory figurka z Doom 2016, którą bardzo lubię. Eternal miał fajny hełm na przykład, można było sobie kupić. No i tutaj w Doom The Dark Ages mamy też pokaźną, jak widzicie, rozmiarowo figurkę. Interesującym zabiegiem jest to, że ta kolekcjonerka sprzedawana jest w takiej dziwnej formie, przynajmniej tak dotarła do mnie, że płyta jest osobno, leżała na górze w osobnym pudełku. Znaczy to jest o tyle łatwiejsze, tak, że można niezależnie od tego, jaką wersję się kupi, nie trzeba robić osobnych pudełek dla każdej, więc okej, spoko. Ale mnie bardziej cię interesuje, że tu jest to okienko, bo w środku figurka jest zapakowana i mimo wszystko nie bardzo <laughs> widać, co w tym pudełku się znajduje. Ta, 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 ta. Na samej górze, moi kochani, mamy steelbook. Agnostyczny platformowo, więc można tutaj sobie, jeżeli ktoś ma takie życzenie, włożyć sobie płytę z dowolnego wydania. Skłamałem. Ok, steelbook jest tutaj najwyraźniej troszeczkę inaczej. Steelbook jest tutaj etui, opakowaniem, pudełkiem na kartę klucz, która jest, kurde, bardzo fajna. Dobra, słuchajcie, to muszę się na tym troszeczkę dłużej pochylić, bo nie spodziewałem się, że to będzie takie ciężkie. Nie jest z plastiku, jest metalowe, solidne, bardzo fajnie wykonane. Wygląda jak faktyczny rekwizyt, coś co byłoby wykorzystane w jakimś filmie, a nie zabawka z Z edycji kolekcjonerskiej. Więc jako fizyczny przedmiot wygląda naprawdę fajnie i waży cholera całkiem sporo. No i to jest przechowywane w steelbooku. Okej, to ma sens, biorąc pod uwagę, <laughs> że fizyczna wersja gry nie jest tak naprawdę fizyczna. Powtarzam się, ale hej, trzeba o takich rzeczach mimo wszystko mówić głośno. Więc tak, okej. Myślałem, że steelbook będzie do przechowywania gry, ale tak naprawdę przechowuje tę kartę klucz. Sam steelbook całkiem estetyczny, nawet ładny, ale ja już widzę, że na przykład mój przyszedł troszeczkę podrapany. No to mógłby być, nie wiem, czy to widać, ale mógłby być w transporcie zabezpieczony troszeczkę lepiej. Gdybym przejmował się takimi rzeczami, to na pewno byłbym bardzo niezadowolony, że akurat ten mój egzemplarz przyszedł w takim stanie. Mam nadzieję, że wasze przyjdą w stanie lepszym. No i to wynika z tego, że tu nie ma żadnego zabezpieczenia, tak? Pudełko jest po prostu nałożone na plastik. Więc szkoda, szkoda, że tak to wygląda. Mam nadzieję, że to bardziej wyjątek niż reguła i mam nadzieję, że... Kurczę, no na razie mieszane uczucia, tak? Bo zawartość fajna, ale nie dotarło to w takim stanie, w jakim bym chciał. Mogło być chociaż opakowane w jakiś woreczek. Dobra, niech ta figurka to uratuje, bo w sumie jestem bardzo optymistycznie nastawiony do całości, a na razie wychodzi ze mnie jakiś taki nietypowy pesymizm z tym, co tutaj widzę. Jeżeli ktoś sobie robi jakieś, nie wiem, dioramy, to tutaj jest jeszcze taka wkładka, którą można wykorzystać, żeby sobie tego Slayera potencjalnie postawić na takim tle. Zmieści się to w Kallaxa? Nie zmieści się w Kallaxa, jest za duże na Kallaxa. Szkoda, bo by ciekawie wyglądało. A figurka, najważniejszy element czeka. Kochani, figurka Doomslayer w swojej średniowiecznej wersji. Średniowiecznej, nie wiem, czy to jest prawidłowe w lorze określenie, że średniowiecznej, ale uwaga. Dobra. Mamy futerko. Proszę, kiścień. Nie, to nie jest kiścień. Morgenstern. Nie wiem, jak tutaj fanatycy historyczni zaraz mnie okrzyczą, że nie wiem, jaka to jest kategoria mordolejca. Ale okej, dobra. Uff, uff, uff. Bałem się, że figurka nie dostarczy, ale figurka jest wyśmienita. Dobra, jestem już troszeczkę bardziej uradowany w tym momencie. Gdzie ten Doomslayer? Gdzieś tu niech stanie. Popatrzmy na niego.
Zacznę od rzeczy najgorszych. Miejmy te najgorsze rzeczy za sobą, żeby zostały same fajne. Tekstura ziemi jest przeciętna. Myślę, że jeżeli ktoś sobie radzi z rzeczami plastycznymi, to mógłby tutaj nanieść trochę więcej tekstury. Wygląda delikatnie plastikowo. Nie w kwestii detali, po prostu kolory, farba i tak dalej. Natomiast sam Doomslayer jest fantastyczny. Jest piękny, naprawdę. Detale na nim, szczególiki takie malutkie, nawet te kolce. Jeszcze z 10 lat temu to ludzie by się zabijali o figurki takiej jakości w edycjach kolekcjonerskich. Dziś na szczęście są już stosunkowo standardem. Dobra, złóżmy go i przyjrzyjmy mu się jeszcze bliżej. Dobra, więc z tego co tu widzę, to można sobie wybrać, czy ma trzymać w ręce strzelbę, czy ma trzymać w ręce te kiścień, kulę na łańcuchu. I w sumie nie wiem, co mi się bardziej podoba w tym miejscu. Obie ręce. Spróbujmy jedno i drugie. Zobaczmy, jak wygląda z tym drugim. Obie wersje są fajne. Chociaż mam wrażenie, że do pozowania to ma większy potencjał. Tu jest nawet taka przestrzeń chyba przygotowana, żeby można ją było tę kulę tu umieścić. Ale wydaje mi się, że jest taki potencjał, żeby to tutaj zrobić z tego jakąś taką fajniejszą scenkę. Bardziej, że jest na takim łańcuszku. Obie opcje wydają się fajne, chociaż z tym mi się podoba bardziej, mimo wszystko, bo dodaje całości takiego dynamizmu ten metalowy element, jakoś tak bardziej mi leży. Ale najciekawsze to jest futerko, bo nie zapomniano również o futerku. Wygląda trochę jak szkocki sporan. Natomiast zakłada się to mu po prostu tutaj na tył, żeby ten cały ten wizerunek średniowiecznego Slayera był kompletny. Wciska się tu po prostu dwie takie hopsa, dwa takie ząbki w odpowiednie otwory i mamy jego futerko. Fajne, bo to też jest coś, czego zazwyczaj kolekcjonerki nie robią, nie? Zazwyczaj jak się robi futerka, to one są też z jakiejś gumy, plastiku i nie wyglądają wtedy tak naturalnie jak to. A to, zakładając, że wreszcie mi się uda trafić w dziurę, story of my life, to dodaje też takiego właśnie bardziej naturalnego. Oj, i to jest też taki pozowalny, to jest, zobaczcie. Można sobie to dowolnie jakiś kształt sobie ułożyć, żeby, nie wiem, na przykład powiewał na wietrze czy coś. Można sobie dopasować do tego, jak nam się to autentycznie widzi. I wygląda spoko, naprawdę spoko, szczególnie dodaje to całości takiego premium vibe'u mimo wszystko moim zdaniem. I ta figurka przestaje wyglądać już tak standardowo, a wchodzi już na taki bardziej premium poziom.
I w sumie no, wypadałoby, żeby była bardziej premium, bo cena tej edycji to niebagatelne 900 zł, kochani. Sprawdziłem cenę na aktualną cenę w dniu nagrania na sklepie Bethesdy i tam chodzi za 900 plus wysyłka. No, nie jest to edycja tania. No, nie da się ukryć, że kosztuje swoje. Nie będę wyrokował, czy 900 zł w dzisiejszych czasach za figurkę to dużo czy mało. Weźmy pod uwagę, że tak w zestawie jest jeszcze gra warta 300 plus ten dodatkowy jeden element, który może potencjalnie zwiększać wartość, jeżeli podobają Wam się takie rzeczy. Moim zdaniem, jak na standardy figurek w edycji kolekcjonerskiej, jest prawie że idealnie. Podstawka mogła być troszeczkę lepiej tutaj sfinalizowana, bo cała reszta elementów, widać, że to są dwie osobne części, że ten Slayer był nakładany na tą podstawkę i widać, bo jest dużo bardziej szczegółowy, dużo lepiej pomalowany, ale on jest najważniejszym elementem, więc cieszę się, że wygląda tak, jak wygląda. Dałbym tej figurce 8 na 10. Dwie rzeczy, które bym chciał tu jeszcze zobaczyć. I mówię o tym tylko dlatego, że poprzednie edycje kolekcjonerskie Dooma takie rzeczy miały, ale na przykład gdyby na przykład było podświetlenie w podstawce albo nie wiem, żeby się podświetlały elementy, to byłoby dla mnie 10 na 10. Zarówno edycja kolekcjonerska Dooma, ta z tyłu, jak i Dooma Eternal miała elementy takie bardziej interaktywne. Tu ich nie ma. Natomiast jako figurka sama w sobie jest jedną z ładniejszych figurek z edycji kolekcjonerskich, jakie widziałem. I mówię konkretnie z edycji kolekcjonerskich, bo oczywiście są też figurki takie bardziej prestiżowe, kosztujące tysiące złotych, które wyglądałyby sporo lepiej. Natomiast ten element, nawet w tych drogich figurkach, myślę, że ciężko byłoby coś poprawić. Mam nadzieję, że gra Wam się spodoba. Mnie się podobała bardzo. Planuję do niej wrócić, można nawet zrobić platynkę na PlayStation, bo nie wydaje się jakoś wyjątkowo trudna. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Niedługo na naszym kanale zobaczycie kolejne unboxingi i inne fajne rzeczy. A na razie żegnam się z Wami. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Papatki, potatki, rip and tear.